I witam Państwa prosto z Paleśnicy, gdzie za chwileczkę rozegrają się derby gminy Zakliczyn, czyli drugie najważniejsze wydarzenie po święcie fasoli w tej gminie. Pierwszy rzut z autu. I jak on to zrobił? Przegłówkował nawet zadaszenie trybun. I wychodzi drużyna z Paleśnicy i jedyne co w tej akcji się nie udało, to wylądować telemarkiem. I rozegrają to krótko jak swoją karierę. Dobre podanie, powrót do bramkarza i zdecydowanie w aut. I przed Państwem pierwszy i ostatni strzał w tej połowie zawodników ze Stróż. I zaczynają z lewej strony. Dobrze opanował tą piłkę, kolejny zwód, ale myślę, że strzał w trybunę kompletnie niepotrzebny. I bezpiecznie do tyłu do bramkarza rozegrają krótko i idealna pułapka offside'owa. Tak to się robi. Rzut wolny z prawej strony. I widać, że lewej nogi nie wygrał na loterii. Kapitalna obrona bramkarza. Rzut rożny, będzie piłka odchodząca. I najwyżej wyskoczył zawodnik Paleśnicy, ale bramkarz był tam, gdzie być powinien. I akcja prawą stroną. I głupi faul pomocnika Orła Stróże. Mamy rzut karny. I strzelił tak delikatnie, jakby nikogo nie chciał urazić. 1-0. I rozpędza się. Wrzutka i obrona jak Windows. Wszystko się zawiesiło. 2-0. Kolejny rzut rożny z prawej strony. Zawinął takiego rogala, że nie jedna piekarnia by się nie powstydziła. Paleśnica, Orzeł Stróże 3-0. I jeszcze pod koniec pierwszej połowy postanowili dogrzać bramkarza Paleśnicy. Zawodnik z numerem 4, lewa noga i piłka. Wiadomo, że będzie śmierdziało pod bramką. Rzut z autu. I myślę, że w momencie spadania piłki on był wyżej niż ona. Dobre prostopadłe podanie, tego nie da się nie trafić. A jednak. I czy pokusi się o strzał? Bramkarz łapał tą piłkę jak krawat na weselu. Dobre dośrodkowanie i sołtys ze Stróż właśnie pisze pismo do burmistrza o dofinansowanie. 3-1. I minutę później przenosimy się pod bramkę Stróż. I bramkarz w tym momencie potargał wniosek sołtysa. 4-1.
Dobra wymiana podań. I gdyby nie piłka, mogliby już być pod bramką przeciwnika.
Tak, nie, to cię główny cofnie. Jeszcze podejdź sobie, idź, idź. Nawet tam idź, a nie to cię główny cofnie. Jeszcze możesz.
I już teraz dziękujemy za piękny taniec, a jurorów zapraszam do oceny. Jeszcze Paleśnica atakuje lewą stroną. I pięknie, 5-1. I ci, którzy opuścili stadion przed końcem spotkania, niech żałują, bo 6-1 wygrywa Paleśnica derby Zakliczyna. I zaczynamy spotkanie. Dobre podanie do obrońcy. Przechwytują piłkę. Podanie na lewą stronę. Uderzenie i 17 sekunda, 1-0. I nie tak wyobrażałem sobie poprawienie piłki po przyjęciu. I zaczynamy z 5 metra. Obowiązkowo do przeciwnika. I dobry strzał z prawej strony. Kapitalna interwencja bramkarza. I piłkarze Olchowi zrobią wszystko, żeby zostać z piłką na swojej połowie. Odpalił armatę i prezes Olchowi spisał już piłkę na straty. Będzie dośrodkował z połowy boiska. On jeszcze nie wie, jakby to trafił, byłoby 12-0. Wydaje mi się, że zawodnicy nie chcą wyjść ze swojej strefy. Każda piłka do przeciwnika. I próbują rozegrać. Ale w tej sytuacji każda piłka ląduje w bramce. 2-0. I to nie był błąd. To było perfekcyjne podanie. Zobaczcie sami. Mocne dośrodkowanie z lewej strony. I z pełną świadomością na rzut rożny. I rozpędza się środkiem boiska. I podnosi wynik na 3-0. I zobaczymy, czy bramkarz pozbędzie się problemu. Zrobił to skutecznie. Ale problemy wracają jak bumerang. Cofa piłkę. I 4-0. I kiedy chcesz strzelić jakąkolwiek bramkę, ale nawet to ci nie wychodzi. Dobre dośrodkowanie z lewej strony. I może w piłkę nie trafił, ale trawa jest ładnie przycięta. Dobre dośrodkowanie z prawej strony. Kapitalna interwencja. Ale obrońcy w tym sezonie nie pomagają bramkarzowi. 5-0. I w tej akcji zobaczcie, jak pięknie można sklepać piłkę z przeciwnikiem.
I dobrze przekłada na lewą nogę i bramkarz wyciągnął się jak długi w banku. I w lewym narożniku boiska piękny drybling i puścił szczura koło prawego słupka. 6-0. I obowiązkowo rzut karny. Pięknie broni bramkarz, jeżeli by puścił, byłoby 13-0. A w drugiej połowie zawodnicy z Olchowi postanowili wyjść ze swojej strefy komfortu i przenieśli grę na połowę przeciwnika.
Ej, daj nie! Stop, kurwa! Daj mu! No dobrze, panowie, no dobrze, panowie.
Dobre dośrodkowanie z prawej strony i gdyby nie spalony, mogło być 14-0.
Graj! Graj piłkę! Patrzcie, drugi.
Dobrze się obraca z piłką i wystarczy teraz tylko wykonać egzekucję. 7-0.
Piotrek, wstań! Masz obrońcę, popatrz się, gdzie jest obrońca! Wstań teraz nie! Siadamy! Kurwa mać, co za tępy człowiek to wiecie co?
I zobaczymy, jak rozegra tą piłkę. I postanowił ją wybić w aut, bo aut przyjmie ją lepiej niż jego koledzy. I atakują prawą stroną. Dośrodkowanie po ziemi mogło być 15-0. Ale nic straconego, bramkarz wyszedł na spacer. Obraca się i do pustej bramki. 8-0. I posłuchajcie sami podpowiedzi trenera w tej akcji.
Spokój, spokój! Chodź tutaj na wysokość sędziego, a nie to cię główny tak, nie to cię główny cofnie. Jeszcze podejdź sobie, idź, idź, nawet tam idź, a nie to cię główny cofnie. Jeszcze możesz iść.
I piękny zwód bez przeciwnika i szpicem do środka. I 8-0, postanawiamy grać na czas. I dośrodkowanie z lewej strony. I to będzie tylko formalność. 9-0. I wprowadzamy nową taktykę bezpiecznie do tyłu. Dobra sytuacja. Jeżeli teraz strzelą bramkę, to powinni wywieźć bramki ze stadionu. 10-0. Zabieramy bramki. I 11-0. I 12-0. Jeśli myślicie, że zawodnicy z Olchowi nie mieli swoich sytuacji w tym meczu, to grubo się mylicie. Zobaczcie sami. Mało groźny strzał, ale jest.